Możemy sobie swoją muzykę puścić, czy nie?
Can we put the music?
Możemy sobie puścić, połączyć się? Połączyć się?
Z Bluetooth, no dobra, no kurczę, mogę się rozłączyć, no nie będzie.
A, połączymy się, połączymy. No, a, dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Raz
No pa.
osób mnie o to pyta. Nie, dobrze się bawię, <laughs> powiem wam.
Nie no, bo ogólnie dziewczyny są. Jest dużo takich zwariowanych,
Znasz to?
Kojarzę, no.
O, o, o. Słucham panu! Ty mnie prosisz, a ja nie. W twoich oczach gubię się, gdzieś się na kolana.
Ej, możemy go ten?
The ordinary.
From the ordinary.
<laughs>
Patrz, patrz, nie mogę, patrz. A dobra jest.
Pójść koła jednorożca. Ale ogólnie.
Good party! Brawo!
Brawo! Brawo! Brawo! Dobrze, nieważne.
Tak.
Ja podgłoszę, dobrze?
Nie.
No nie, no nie.
Nie, pani powiedziała.
A nie, to nie można nawet podgłosić.
Nie, da się, tylko też...
Twoich.
Tak po prostu, żeby podgłośnić się w inną stronę się kręci, wie pan, to taka nowoczesna technologia.
Aha, okej, okej, okej. <laughs> Okej.
Na pewno nie.
To tak jak nowoczesna technologia z szybami, że tu na korbki, wie pan.
Okej. AI, AI. Okej.
Tak, dokładnie.
Świnie, one mają owulację, a ja zwiększam populację. Setna ciąża już poczęta, order mam od prezydenta.
Fajna nuta.
Wczoraj byłaś wyruch, jutro czekaj na bociana, bocianowi kark już siada.
Ogólnie ja nie zamawiałem tego przejazdu.
Dobra, jak coś pan nie zamawiał.
Żebyśmy byli kwita.
No to masz.
Pan to jest przypadkowo, tak?
Nie pan.
Pan ich przed chwilą spotkał.
Gdzie? Ale nie wiem, co się dzieje w ogóle. No dobra, chuj.
Pójdź koła jednorożec.